Top 5 najbardziej luksusowych prezentów podarowanych celebrytom 5. Kanye West i Kim Kardashian. Kanye podarował Kim Kardashian Ferrari, jedno z najdroższych i najbardziej ekskluzywnych aut w jej kolekcji. Prezent został szeroko opisany w mediach i pokazuje, jak ekstrawaganckie potrafią być prezenty od gwiazd. 4. Kylie Jenner i Tyga. Raper Tyga wręczył jej białe Ferrari 458 Italia na 20 urodziny. Luksusowy supersamochód został ozdobiony wielką czerwoną kokardą, a moment wręczenia trafił do internetu i stał się wiralem. 3. Offset i Cardi B. Cardi B podarowała mu Lamborghini Aventadora w limitowanej wersji. Moment wręczenia auta, gigantyczna kokarda, krzyki radości i celebracja, został nagrany podczas imprezy urodzinowej i obiegł sieć. 2. Lil Uzi Vert i JT. Raper kupił dla swojej dziewczyny JT Rolls-Royce'a Cullinan wart setki tysięcy dolarów. Luksusowe auto zrobiło furorę w mediach społecznościowych i jest symbolem przesadnego bogactwa. 1. Beyoncé i Jay-Z. Jay-Z podarował Beyoncé diamentowy pierścień Lorraine Schwartz wart miliony dolarów. Był to prezent rocznicowy, który błyskawicznie stał się jednym z najbardziej komentowanych w show biznesie.